Przedstawiamy nominowanych w kategorii Realizacja do Nagrody Płomień Roku 2025 przyznawanej przez magazyn Świat Kominków. W tej kategorii nominujemy firmy wykonawcze, kominkowe i zduńskie na podstawie wykonanych realizacji. W kategorii Kominek nominowani zostali Major Kominki za kominek z oryginalną podświetlaną dekoracją. Nominacja dla Zduńskiej Kooperatywy Rzemieślniczej Waldemar Miłek za kominek o organicznej formie. Nominacja dla Kominki z kafli Andrzej Dziadkowiec za kominek o architektonicznym charakterze. Nominacja dla Kominki Popowczak Krzysztof Popowczak za nowoczesny kominek trójstronny. Nominacja dla PPHU Abramowicz Jolanta Abramowicz za dwustronny kominek kaflowy. Nominacja dla DNS Kominki Damian Struziak za monumentalną i łączącą różne materiały zabudowę kominka. Nominacja dla Kominki z kafli Andrzej Dziadkowiec za dwustronny kominek kaflowy z motywami góralskimi. Nominacja dla Kominki Popowczak Krzysztof Popowczak za kominek narożny w spiekach kwarcowych.
Nominowani w kategorii Realizacja piec kaflowy zostali Studio Zduńskie Tomasz Chatkiewicz za tradycyjny w formie i zbudowany tradycyjnymi metodami zduńskimi piec kaflowy. Magia Ognia Magdalena Czajka za nowoczesny piec kaflowy w stylu industrialnym. Reinert Zdun Łukasz i Przemysław Reinert za piec kaflowy o oryginalnej barwie. Piecowo Cezary Krzysztof Święcki za piec kaflowy z zabytkowych kafli poddanych renowacji. Soul of Fire Bogdan Nikiel za tynkowany gliną piec szamotowy. Studio Zduńskie Tomasz Chatkiewicz za dwustronny piec z dopasowaną do specyfiki obu wnętrz dekoracją kaflową.
Nominowani w kategorii Realizacja kuchnia zostali EVPHU Ewa Przewoźna za kompaktową kuchnię na drewno z piekarnikiem. Nominacja dla Soul of Fire Bogdan Nikiel za kuchnię i piec chlebowy na drewno z siedziskiem w formie dopasowanej do wnętrza. Nominacja dla Ciepełko Kazimierz Rejmak za tradycyjną w formie kuchnię tynkowaną gliną z akcentami z kafli. I nominacja dla Soul of Fire Bogdan Nikiel za kuchnię kaflową z wykorzystaniem osprzętu elektrycznego.
Nominowani w kategorii Realizacja urządzenie ogrodowe zostali FHU Lorenz Witold Lorenz za ogrodową kuchnię z neapolitańskim piecem do pizzy, Reinert Zdun Łukasz i Przemysław Reinert za kuchnię ogrodową z wędzarką, Major Kominki za nowoczesną kompaktową kuchnię z piecem chlebowym i wędzarką, Przedsiębiorstwo wielobranżowe GW Tomasz Kiszka za rozbudowaną kuchnię z ręcznie formowanej cegły.
To już wszystkie nominacje w tej kategorii. Na naszym profilu i portalu kominki.org znajdziecie nominacje w pozostałych 7 kategoriach. Laureatów Nagrody Płomień Roku 2025 ogłosimy w numerze drugim 2025 naszego magazynu Świat Kominków.